Dobra, wiecie co? Tu mam Gerberę. Dobra, trudno, mam 3 protezy, chuj. Ja chcę już dostać do specjala mojego. Dobra. Nie! Ja tu będę wchodził w nieskończoność. Kurwa! A zjem te chipsa. Tak! Można? Można. Dobra, na spokojnie. Uwaga. Dotarłem. Tam, gdzie chciałem. Proszę bardzo. I proszę bardzo, dostałem się do misji specjalnej. Proszę państwa, teraz trzeba się tylko ustawić. O, proszę bardzo, w tym miejscu, tajna misja. Tylko muszę zabrać tylko Rage Time. No niech będzie. Tajna misja, jedziemy. Dotrzyj do celu bez dotykania ziemi. Okej, no niech będzie. Może nie będzie specjalnie trudne. Okej. To będzie trudne. Mam tylko nadzieję, że nie na czas. Będzie na czas, to mam przejebane. Okej, tam mamy esencję. Dobra, super. No to 3, 2, 1, go! Kurwa! <laughs> No dobra. Jeszcze raz, ponów. Dobra, widzę. No co? <laughs> No to jedziemy. Dobra. Dobrze, dałem radę. Fuck, było blisko. O, fuck! <laughs> Dlaczego? A!
Jestem chory psychicznie. Tylko że nie. Nie! Dobrze. No kurwa! Come on. To nie jest zabijanie demonów na czas. To jest jak huśtawka. Nie! No co? No kliknąłem! Czy ty, padzie, jesteś upośledzony jakiś? Podłoga to lawa challenge. Ja rozumiem, że... No kurwa, w tym samym miejscu! Co się dzieje? Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run and round and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. No kurwa, nie, nie, nie. Dobrze, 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 dobrze. No dlaczego? No kurwa! Nie! No byłem tak blisko!
No kurwa co? No ja pierdolę! Aaaa! Hideaki Itsuno, jak wymyślał ten etap w Devil May Cry 5, musiał mieć kurwa kryzys wieku średniego. Dobra, już teraz wiem, ogarniam. Muszę teraz drążkiem nieco celować, żeby nieco namierzało tam, gdzie chcę. No kurwa! Nie poddam się. Capcom, słyszycie? Nie poddam się. No nie, dlaczego? Znaczy to jest kurwa w tym samym miejscu od jebanych 10 minut! Nie! Kurwa, ile jeszcze? No! <laughs> Nie mam siły. Nie mam kurwa siły. Robię to do momentu, dopóki nie zabraknie mi miejsca na dysku.
Biedny padzie. Co musisz przeze mnie przechodzić? Jest! Nie! Kurwa, byłem tak blisko! <laughs> Nie! Tak! Nie pokażę się tak, bo jestem pod koszulce. Yeah! Yeah! Oh!